Wraz z nadejściem upałów rośliny potrzebują dodatkowej troski i odpowiedniej pielęgnacji, aby przetrwać porę letnią. Eksperci podzielili się informacjami na temat zapomnianych odmian warzyw czy kwiatów. Poruszony został ważny temat dotyczący suszy.
Będziemy też rozmawiać o tym, jak zbierać tą wodę i będzie to w sposób dosyć nieoczywisty, bo nie będziemy mówić o retencji w postaci zbiorników na wodę, czy nawet popularnych ostatnio ogrodów deszczowych, tylko będziemy mówili o retencji przez rośliny i przez glebę, czyli będziemy traktować takim glebę jako magazyn wody. Ponadto będziemy też rozmawiać o starych odmianach roślin uprawowych, wskazując jakby też te stare odmiany jako pewne remedium na problemy z suszą, dlatego że ta pula genetyczna dla tych odmian pierwotnych może być po prostu bardziej odporna na ekstremalne warunki pogodowe. Ideą projektu jest, by uświadamiać mieszkańców województwa łódzkiego. W związku z tym w ramach kampanii edukacyjnej Marszałka Województwa Łódzkiego odbędzie się dwadzieścia jeden warsztatów dla mieszkańców, ale także warsztaty dla przedszkoli dwadzieścia cztery, dla szkół podstawowych i dla szkół średnich także po dwadzieścia cztery warsztaty. No i to, do czego Państwa chciałabym najserdeczniej zaprosić, to są webinary, czyli spotkania online, które będą się odbywać przez następne dziewięć tygodni, w każdy piątek o godzinie siedemnastej. I to będzie te, także tematyka ogrodowa, jak na przykład jak robić kompost, grzyby w ogrodzie, te, te grzyby, które byśmy chcieli w ogrodzie widzieć. Będzie też o ogrodach drzew owocowych, róże jako królowe ogrodu, czy temat też roślin inwazyjnych, które niechcący wprowadzamy do naszych najbliższych, no, do najbliższego otoczenia.
Zaprezentowano skuteczne metody retencji wody oraz gatunki roślin, które doskonale radzą sobie w suchych warunkach.
Wiedza przedstawiona na, podczas, podczas prelekcji była bardzo przydatna, szczególnie w nawiązaniu do dzisiejszych problemów związanych z klimatem czy ze środowiskiem. Przede wszystkim na te bardzo przydatne informacje z zakresu retencji wody, nie tylko na tej, na tej płaszczyźnie ogrodowej, czyli ewentualne zbieranie wody opadowej do beczek czy do tak zwanych mauzerów, ale także dowiedzieliśmy się dużo ciekawostek, znaczenia organizmów żywych w glebie, wapnowania gleby w nawiązaniu do retencji wody. Także wszelkie informacje jak najbardziej przydatne.
No brak wody, pewnie odczuwamy ten brak wody, no ale staramy się zabezpieczać w deszczówkę.
Tak jak akurat ja mam taki zbiornik tysiąc litrów, także no starcza tak na takie potrzeby.
Dla tych początkujących i tych doświadczonych była to ważna lekcja.
No do, doświadczenia więcej, bo teraz niestety te rośliny podatne więcej, więcej się robią na mszyce, na inne owady, które te rośliny zjadają, a opryski, chemia to też tak nie powinno się na tych ogrodach stosować, tylko takim normalnym domowym sposobem, nie? Ek- ek- ekologicznym, nie?
Warsztaty ogrodnicze organizowane są przez Urząd Marszałkowski Województwa Łódzkiego. Bezpłatne warsztaty zakończyły się wieczorem. Każdy uczestnik otrzymał upominki.